Dzień dobry. Witam Was dzisiaj na mapie Europa Wschodnia, gdzie będę strzelał pelotki. Bo takie mam zadanie do zrobienia. Takie samo jak było na ostatnim filmiku, też miałem strzelać pelotki i dlatego też będę robił to samo co wtedy, czyli będę jechał na ich respa, bo tam pelotek jest z reguły najwięcej. I tutaj tradycyjnie jadę sobie przez mostek na drugą stronę kanału. Rzut oka, czy ktoś tam się już pokazuje. Przede mną mam V K trzydzieści zero dwa. No, trochę ją popchnę. W te, to miejsce, do którego w tej chwili się zbliżamy, jest o tutaj, gdzie jest V K podjeżdża. To jest dobre miejsce, żeby strzelać te wszystkie pojazdy, które chcą od strony kanału wjechać na B. No niestety przeciwnicy już tam się wszyscy nauczyli, że tędy się nie jeździ, bo można było je zgarnąć. Dlatego ja tu nie będę stał, bo to nie o to mi chodzi w tej bitwie. Ja jadę na respa. Przed punktem B już pokazują się pojazdy przeciwników, ale ja jadę jeszcze dalej. Jest M osiemnaście, tam P T jest, a przede mną się wyświetliło M cztery A jeden. No niestety za, schowane za budynkiem i nie ma jak do niego strzelić. Teraz mi to M cztery całkiem zniknęło. A ja kon-, konsekwentnie prę do przodu. M cztery jest nad kanałem, a ja mam tutaj M osiemnaście. Jest też P T siedemdziesiąt sześć. Odbiłem strzał z tego P T, no i zrobiłem na nim sobie fraga. Pokazał się też Sherman V C. O, wjechał tutaj za tą górkę. No i teraz dostał krytyka. Dużo uszkodzenia, przeładowuje i Shermana nie ma. M cztery stoi, no właśnie teraz zginęła. Ja jeszcze spojrzę sobie, czy tutaj coś można strzelić. Jest Tygrys E.
No ale tygrys schował się za budynkiem i nie będę tutaj dłużej stał. Jadę sobie dalej. W tej uliczce jest przestrzał na drugą stronę, ale że nikogo nie widać, to przejechałem tylko. Tutaj kolega się przewinął, przejechał przez tą uliczkę. Jeden przepuszczony, przejechał też drugi. No ale to niech sobie, niech sobie drużynowi z nimi radzą, tylko dwóch tam dojechało, naszych też jest tam sporo, powinni dać radę. No a ja jestem już w tym miejscu, gdzie mniej więcej chociaż chciałem być. Tutaj już jest przestrzał na respa i na te wszystkie pojazdy. Jest Tygrys E rozstrzelany, tam jedzie dalej Tygrys H jeden. Trochę za późno strzeliłem i mój pocisk wylądował na jakimś dachu. A tu jest, jedzie jeszcze Sztuch. Też na fraga, na jeden strzał przerobiony na fraga. Jest Tygrys E. Tygrys zatrzymał się za budynkiem, ale zielone wystawało na tyle du- dużo na tego spota, że zrobiłem fraga. No jest H jeden. No niby się podświetla, ale, ale nie ma. Za to jedzie Pantera D. Jak się rozglądam, czy jeszcze coś do mnie będzie chciało. Ja nie wiem, że oni nie wiedzą, że skąd dostają, że tak tutaj jadą. Jest następna Pantera. No tym razem jej się udało. Tam na jakimś wraku musiał pocisk wylądować, ale I S jeden już nie miał tyle szczęścia. No a tu do mnie po mojej stronie, o, jeszcze jest P Z. No P Z już yy, nie miała tyle szczęścia, co tamta Pantera. Następny przeciwnik też tam przyjechał, a po mojej stronie za budynkiem stoi Tedek, który właśnie do mnie strzelił. To jest M trzydzieści sześć. Dość szczęśliwie ten strzał jego odbity. O, tu trzydziestka szóstka się schowała. Ja schowam się za tym domkiem tutaj. No ale jeszcze poczekam, zobaczę, co tu się dzieje.
No, przez przeciwnik, a czy tam nie powinno być wału? On się powinien był zatrzymać. No nic, jadę do tego Tedeka. Tedek zginął, ale tam była wyświetlona y, pelotka, a przecież o pelotki mi chodzi. Po to tutaj jechałem, żeby się pelotkami zająć. No jest L sześćdziesiąt dwa. Rozwalony i pierwsza pelotka do zadania wskoczyła. Na górce jest Tygrys H jeden K. Uszkodzona przekładnia, więc teraz będę mógł przycelować, ale też to Chiri mi tutaj rozprasza. Tygrys rozwalony. No a Chiri tak jakby tutaj chciało się pokazać, ale podświetlenia nie ma teraz dopiero. I po tym strzale, po tym rozwalonym Chiri, zamiast bombowców wyświetlił mi się grzybek. Jadę jeszcze dalej, tak żeby oni nie mieli tutaj y, podświetlenia ode mnie. Koledzy zrobili miejsce na niebie. Włączam sobie atomówkę. No i za chwilę powinienem móc ją zrzucić. Bitwa już praktycznie od dłuższego czasu jest rozstrzygnięta. Tam przeciwnicy wielkich wymagań nie zostawili. Szkoda, że tylko jedna pelotka z tej bitwy yy, dla mnie jest zaliczona, zrobiona. No ale na pocieszenie zrzucę sobie atomówkę. A co? Fruń! No i to już jest koniec bitwy. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!